Gramy nowości i wielkie przeboje w Radiu Sudety 24 na 101,7 FM.
Adrian Pietraszek, to jest audycja To Warto Wiedzieć, a dziś spotykamy się w bardzo przyjemnym towarzystwie, dlatego że moim i Państwa gościem jest pani Alicja Przepiórska, liderka wielu projektów, senioralnych projektów, projektów międzypokoleniowych, które zostały zrealizowane na obszarze Dolnego Śląska, powiatu świdnickiego, ale również gminy Strzegom. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie i no właśnie, właściwie duża zapowiedź wielu rzeczy, wielu tematów, które zostały zrealizowane. Teraz pani Alicjo pozostaje zapytać, co dalej?
Przede wszystkim ogromna radość, że wreszcie się możemy spotkać. Ja przemówić, powiedzieć Państwu, co właśnie, co dalej, bo ten czas, który za nami, to taki trudny czas był, kiedy czekaliśmy na to, co dalej i nie wiedzieliśmy, czy możemy ruszyć.
Ale z nadzieją zawsze.
A z ogromną nadzieją, z nadzieją w sercu i tak naprawdę to nam pozwoliło przetrwać i chciałam Państwa zaprosić do tego właśnie, co już się dzieje. Fundacja Świętej Jadwigi w Morawie po raz kolejny zaprasza Państwa do fantastycznego działania międzypokoleniowego, które jest dedykowane mieszkańcom gminy Strzegom. Zapraszamy Państwa do projektu, który nazywa się Akademia Ludzi Aktywnych. Akademia Ludzi Aktywnych brzmi tak bardzo poważnie, ale jest to...
No wyobrażam sobie to rzeczywiście jako znowu coś, co połączy i młodych, i osoby dojrzałe, i też tych wszystkich, którzy będą po prostu zainteresowani tematem. Mam rację, czy się mylę?
Tak. Jak zwykle ma pan rację, panie redaktorze, bo taka była intencja. Taka intencja przyświecała mi, gdy pisałam projekt, myśląc sobie, co zrobić, żeby właśnie tutaj w Strzegomiu, na tej ziemi, młodzież fantastyczna, cudowna, która ma dużo ciekawych spojrzeń na teraźniejszość, na przyszłość, i seniorzy, którzy oprócz teraźniejszości i przyszłości mają jeszcze niesamowite rezerwuary, pokłady swojej przeszłości, żeby ich wspólnie spotkać, a spotkać w pięknym miejscu, bo w pałacu, i pozwolić edukować się, ale przede wszystkim bawić, tworzyć i stworzyć coś trwałego dla ziemi strzegomskiej.
Jeżeli dobrze zrozumiałem, to już się dzieje. Miejsce już również jest nam znane, jest to pałac w Morawie. No ale teraz pytanie, od kiedy tak naprawdę to wszystko się zadzieje i co konkretnie się zadzieje?
Tak, dzieje się teraz organizacyjnie, teraz bardzo intensywnie rekrutujemy do projektu.
Przepraszam, ja też mogę do tego projektu przystąpić?
Oczywiście, oczywiście.
Czyli każdy z naszych słuchaczy, jeżeli będzie miał ochotę.
Każdy z naszych słuchaczy, mieszkańców gminy Strzegom przede wszystkim, ale nie tylko, może uczestniczyć w naszym projekcie. Zależy nam na tym, żeby przede wszystkim spotkać 20 kandydatów na liderów, których faktycznie przygotujemy w ramach Akademii Lidera do tworzenia grupy, do tworzenia inicjatyw, do sięgania po różnego rodzaju środki, żeby realizować inicjatywy oddolne. Chcemy tutaj podtrzymać ten ogień, który jest, ogień działalności na rzecz społeczności lokalnej i zachowania tego wszystkiego, co jest piękne i co wyróżnia ziemię strzegomską. I oprócz Akademii Lidera, albo nią zaczniemy, będziemy mieli blok bardzo, powiedziałabym, twórczy, ale też refleksyjny. Blok biograficzno-tożsamościowy. Do prowadzenia tego bloku zaprosiłam dr Bognę Bartosz, na co dzień pracownika naukowego Uniwersytetu Wrocławskiego, ale też twórczynię fantastycznych projektów międzypokoleniowych i senioralnych we Wrocławiu. Dr Bartosz poprowadzi warsztaty tożsamościowo-biograficzne, sięgając do naszych biografii, do tego, co jest wspólne, ale też wyciągając, powiedziałabym, takie perełki, ucząc nas, jak budować szczęśliwe wspomnienia, bo z tego będziemy kiedyś w przyszłości korzystać, żeby czuć się bezpiecznie, czuć się szczęśliwym. I na bazie tego warsztatu stworzymy scenariusz sztuki teatralnej, którą właśnie liderzy przygotują, przedstawią i wystawią, zapraszając mieszkańców Strzegomia do wspólnego celebrowania tego momentu. A potem jesienią zaczniemy już warsztaty dla społeczności lokalnej, warsztaty fotograficzne, ceramiczne i kulinarne, bo to są takie trzy obszary, w których mamy szansę się spotkać przy wspólnym działaniu, przy wspólnym stole i tak naprawdę pokazać światu, co jest dla nas ważne, co nas wyróżnia i co chcemy zachować. I te trzy imprezy, że tak powiem, skończą się wystawą fotograficzną, wystawą prac, ale też tym, co lubimy bardzo, spotkaniem przy stole i wspólną zabawą andrzejkową.
Cieszy mnie, przepraszam, właśnie to, że padło słowo, że będzie to w formie imprezy, w formie wydarzenia. Wierzę, że na pewno dobre rzeczy się zadzieją, bo przecież takie autorytety jak pani doktor Bogna, czy artyści, którzy pojawiali się już we wcześniejszych projektach i można powiedzieć byli osobami, które prowadziły ten projekt, mówiły same za siebie. No to tak, miejsce znane, start znany. Jeszcze podpytam, gdzie więcej informacji można znaleźć na temat państwa projektu.
Powiem jeszcze może konkretne daty, bo my faktycznie już wiemy, kiedy chcemy startować.
Skoro możemy, bardzo proszę.
Chcemy wystartować z naszą Akademią Lidera Jeszcze w czerwcu i pierwszy warsztat z noclegiem zaplanowany jest na 25 i 26 czerwca. Tutaj zapraszam wspólnie z Beatką Kras, trenerką biznesu i ja również, moja skromna osoba, to właśnie będzie taki team trenerski. Później mamy zaplanowane kolejną odsłonę Akademii Lidera, połączoną już z czterodniowymi warsztatami biograficznymi. To będzie taki, powiedziałabym, wakacyjny tydzień w Morawie od wtorku, od 7 lipca do 12 lipca. A potem teatr. Teatr będzie na początku sierpnia, od 3 do 6 sierpnia. Więcej informacji oczywiście można znaleźć na stronie Fundacji Świętej Jadwigi w Morawie. Natomiast podam może numer telefonu, pod którym
Bardzo proszę.
warto zadzwonić, żeby zapytać, skąd wziąć na przykład formularz zgłoszeniowy. Jest to numer 607 512 722 i adres mailowy info@morawa.org.
No właściwie już wszystko wiemy, prawie wszystko wiemy, a dlaczego pani Alicjo Strzegom? Dlaczego padł wybór na Strzegom? Czy w jakiś wyjątkowy sposób zasłużyliśmy się, że te projekty są akurat realizowane tutaj na obszarze naszej gminy?
Ja mam nadzieję, że Strzegomianie zdają sobie sprawę, jak niesamowitym miejscem jest Murawa. To miejsce, w którym...
Ja przepraszam, proszę państwa, patrzymy sobie z panią Alicją w oczy i to jak najbardziej tutaj prawda, prawda, tylko prawda.
Dlaczego ono jest takie wyjątkowe? Ono jest wyjątkowe przede wszystkim dzięki osobie pani Melity. Pani Melity, która żyje, która jest fantastycznym łącznikiem między światami przeszłości i aktywnej teraźniejszości. I ona ma jeszcze plany na przyszłość. My z tego czerpiemy. Ona jest takim naszym świadkiem czasu, wokół którego budujemy różnego rodzaju spotkania. Ale dlaczego Strzegom? W tamtym roku zaczęłam realizować projekt Moja i Twoja historia, Ocalić od zapomnienia, gdzie 10 młodych, fantastycznych uczniów zespołu szkół w Strzegomiu uczestniczyło w warsztatach fantastycznych prowadzonych przez dziennikarzy Radia Strzegom, Radio Sudety 24. I to było spotkanie, które pokazało, że młodzież pragnie spotkań z osobami dorosłymi, z seniorami, którzy zobaczą w nich naprawdę potencjał i piękno. Pisząc projekt, nie miałam świadomości tego, że stanie się to, co się stało, że zostaniemy zamknięci na parę miesięcy w domu. Teraz jestem w kontakcie z pedagogami, pedagogami teatru, z którymi budujemy te projekty, którzy mówią o tym, jaka trudna rzecz przyszła na młodzież, jaki to trudny czas. Uczniowie i wałbrzyskich szkół, i strzegomskich zastanawiają się teraz, tymi, z którymi ja mam kontakt, jak oddać ten czas pandemii, to znaczy tą pustkę, która się zadziała. To To przewartościowanie czasu. I ja mam nadzieję, że dzięki temu, co się zadziało, ten nasz projekt też będzie miał jeszcze taką dodatkową wartość pokazania, że
Może on się wysyci właśnie tym, przez to, że nauczyliśmy się troszeczkę inaczej funkcjonować w nieco innej rzeczywistości. Być może ten projekt właśnie będzie również czerpał z tych doświadczeń sprzed kilku, kilkunastu tygodni.
mam taką nadzieję, bo myślę sobie, że młodzież, która teraz czekamy na 10 liderów i 10 liderów juniorów i 10 liderów seniorów. I mam nadzieję, że młodzież, która teraz przyjdzie, też zupełnie z inną jakością, że tak powiem, spojrzeniem na to, co mamy na dzisiaj, tak? Ja jestem szczęśliwa, że to jest właśnie ziemia strzegomska i że to jest tu to miejsce i ta młodzież i ci seniorzy.
Proszę Państwa, teraz pozostaje Państwu tylko jedno: podjąć decyzję, czy chcielibyście wziąć udział w projekcie, czy chcielibyście zostać liderem. Jak Państwo słyszycie, miejsca na Państwa czekają i na młodych, i na tych bardziej doświadczonych. Numery telefonów, jak sobie Państwo odtworzycie naszą audycję, to ponownie do nich będziecie mogli powrócić. Więcej informacji również na stronie internetowej Fundacji Świętej Jadwigi w Morawie. Chodzi o pałac w Morawie, a dziś w ramach audycji To Warto Wiedzieć moim i Państwa gościem była pani Alicja Przepiórska, liderka i autorka wielu projektów realizowanych na obszarze gminy Strzegom, powiatu świdnickiego i Dolnego Śląska. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
O każdej porze gramy nowości i wielkie przeboje w Radiu Sudety 24 na 101,7 FM.